Dzień dobry pani.
Dzień dobry, panie redaktorze, ale mamy czas dobry.
Piękna pogoda. Aldona Węgrzynowicz jest naszym gościem.
Piękna pogoda.
Nie wiem, którą afiliację wybrać, to pani sobie wybierze. Dyrektor w Urzędzie Marszałkowskim, wiceprezes Izby Gospodarczej w Zagłębiu, Koleje Śląskie, co to powinno być?
Koleje Śląskie już nie, ale prowadzę dalej swoją działalność gospodarczą, w związku z tym też były wcześniej Koleje Śląskie jako rzecznik prasowy. Prowadzę dalej swoją działalność i tak naprawdę obsługuję PR-owsko i piszę trzy gminy i dwie firmy jeszcze.
Dlatego pytam, która afiliacja jest najbliższa życiu w tej chwili?
Każda. Najlepiej kobieta pracująca. Kobieta pracująca. Jak to mówi mój małżonek, jak kręcili 40-latka i Irena Kwiatkowska, która tam występowała no, w tej swojej słynnej roli kobiety pracującej, to <laughs> reżyser się zawsze śmieje, mój mąż się śmieje, że reżyser jeszcze wtedy nie znał Aldony Węgrzynowicz.
To się pani małżonkowi kojarzyła z Ireną Kwiatkowską? Aha. No dobrze, spotykamy się z ludźmi życia publicznego na Śląsku i w Zagłębiu, żeby trochę powspominać 1 maja sprzed 20 lat, wtedy kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej. W tym przypadku tu latek było niewiele, ale też nie tyle, żeby interesowało w zachodniej Europie, nie wiem, Miśki Haribo czy Bravo Girl, to już coś innego musiało interesować. Pamięta pani ten czas?
Oczywiście, że pamiętam, bo pracowałam już wtedy w służbie celnej.
O!
Pracowałam w służbie celnej, w związku z tym pamiętam, byłam celnikiem i to wtedy takim celnikiem, który bezpośrednio zajmował się odprawami celnymi, więc to bardzo, bardzo, więc wtedy pracowaliśmy w zupełnie innych realiach i pamiętam ten dzień, jak, uwaga, zmieniały się przepisy, no bo wiadomo, wstąpienie do Unii wiąże się też ze zmianą przepisów i pracowaliśmy wtedy, nie powinnam tego powiedzieć, ale teraz to już pewnie przedawnienie, po 20 godzin, <laughs> żeby odprawić wszystkie
To się miało kontakt z Zachodem często. Nie, historia. My są takie obszary w polskiej gospodarce, gdzie to się ciągle dzieje, więc...
po 20 godzin. Pamiętam, że mój małżonek, który jeszcze nie był małżonkiem, dowoził mi obiady, <laughs> żebyśmy nie padli tam na posterunku, ponieważ no, musieliśmy nadrobić wszystko to, co się rzeczywiście wtedy zmieniało. Także ja jeszcze doświadczyłam tej zmiany granic, ponieważ wcześniej też pracowałam, dorabiałam sobie na studiach jako pilot wycieczek zagranicznych. No to też widziałam, jak to się zmieniało na tych granicach. No i miałam okazję tak bardzo bezpośrednio widzieć tą zmianę. Już później jako rzecznik służby celnej, no często, często jeździłam na te otwarte granice.
Jasne.
Zresztą pamiętam na przykład taką rocznicę, piątą rocznicę wstąpienia do Unii Europejskiej, kiedy to na moście w Cieszynie, na moście Przyjaźni podpisywaliśmy takie międzynarodowe porozumienie właśnie o współdziałaniu służb celnych Polski, Czech, Słowacji, Węgier jeszcze wówczas. No takie fajne wydarzenia historyczne.
Pytam o ten moment, bo się zastanawiam, czy celnik się wtedy o robotę nie bał.
Bał się, to był w ogóle bardzo trudny okres dla naszej wtedy katowickiej Śląskiej Izby.
Bo wam likwidowali stanowiska pracy właściwie, otwierali granice
Tak, Śląskiej Izby to był bardzo trudny okres. To był okres, kiedy część pracowników służby celnej była przeniesiona na wschód w ramach wzmacniania granicy wschodniej. Część tą pracę traciła. Wówczas to doszło też do połączenia Katowickiej Izby Celnej z Cieszyńską Izbą Celną. Wiadomo, cała nasza tutaj południowa granica no, przestała istnieć, więc zmienił się też charakter naszej pracy.
waszej pracy.
Zdecydowanie. Dużo osób wtedy straciło pracę, część osób dostało przeniesienia w inne miejsce. Pamiętam moich kolegów, no, którzy dostali przeniesienia tak naprawdę z dnia na dzień na wschodnią granicę.
A byli tacy, którzy mówili, jak diabli wezmą tą Unię Europejską, po co nam to było, tracę fajną robotę.
Oczywiście, zwłaszcza wtedy.
Tak?
<laughs> Zwłaszcza wtedy w naszym środowisku, no to przede wszystkim był strach, była niepewność, no bo nikt nie wiedział, czym to się będzie jadło. No i tak delikatnie tylko wspomniałam o tym, ale prawda jest taka, że te przepisy były dostosowywane przez wykonawcze zwłaszcza. My pracowaliśmy, a nie mieliśmy przepisów wykonawczych, więc wszystkie te odprawy czekały.
Pionierski czas.
Dokładnie tak, to był bardzo, bardzo trudny też dla nas czas. No taki mocno niespokojny, no ale okazuje się, że wszystko się udało.
A potem przyszły doświadczenia gospodarcze, choćby z Izbą, gdzie musiało być widać przez całe lata być może, bo to nie był taki gwałtowny proces, ale można było go dostrzec, jak się gospodarczo to miejsce zmieniało. Tam w Zagłębiu, w którym pani prowadziła tę swoją ekonomiczną aktywność.
Bardzo. Bardzo się zmieniało. No przede wszystkim też dzięki samym przedsiębiorcom, którzy ubiegają się o wszelkiego rodzaju dofinansowania z Unii Europejskiej. Zresztą ta przedsiębiorczość też się pobudzała dzięki tym dofinansowaniom z Unii Europejskiej. Przyznam szczerze, że ja sama z tego też skorzystałam, bo
A to myślę sobie w ogóle, że dla samorządowców, dla działaczy lokalnych, którzy dbają, dla samorządu gospodarczego, musiały się w ogóle realia zmienić całkowicie funkcjonowania.
zupełnie, zupełnie się zmieniły realia funkcjonowania i ci, którzy wykorzystali ten moment i którzy dalej wykorzystują te możliwości, które się pojawiły w związku z naszym członkostwem w Unii Europejskiej, no bardzo mocno się rozwinęli, dlatego że skorzystali z tego dofinansowania, skorzystali z funduszy, które były ogromne, a przypomnę, będą największe, odkąd wstąpiliśmy do Unii Europejskiej w tej nowej perspektywie 2021-2027. W tych latach dostaniemy największe dofinansowanie, jakie do tej pory dostaliśmy z Unii Europejskiej. To jest 700, tak, <laughs> <laughs> No <laughs> powiedzmy, że tak.
Premier Morawiecki się spisał. Się nie ma co śmiać, no.
770 miliardów złotych to jest w przeliczeniu w całości. No nasze województwo śląskie jest tutaj rekordowe.
A niech pani powie, czy, i to pytam o doświadczenia osoby aktywnej w samorządzie gospodarczym właśnie, czy to są pieniądze, które zostały wykorzystane w taki sposób, żeby te firmy sobie w dalszych perspektywach pozbawionych tego finansowania albo przy mniejszym finansowaniu poradziły, czy zostały jednak w dużej mierze skonsumowane po prostu?
Rekordowe. Uważam, że tak obserwując te firmy, które mam szansę obserwować i tutaj w Zagłębiu, i z takiej swojej bliskiej działalności, ale i też w województwie śląskim moich znajomych, którzy prowadzą działalność gospodarczą. Myślę, że mimo wszystko bilans wychodzi na plus, to znaczy część, zdecydowanie większość wykorzystała te środki prorozwojowo. Czyli teraz sobie świetnie poradzą w tym nowym funkcjonowaniu, bo wykorzystała je tak naprawdę na rozwój, a kolokwialnie mówiąc, no nie przejedli tych środków. Zapewne znaleźliby się tacy, którzy zainwestowali je tak bardzo krótkoterminowo, krótkowzrocznie patrząc, natomiast myślę, że są oni mniejszością.
To jest, wie pani, pytanie w istocie o jakość taką mentalną śląskiego, zagłębiowskiego przedsiębiorcy. Jak on się dziś po tych 20 latach odnajduje w tych unijnych realiach, kiedy już wie, że warunki prowadzenia biznesu są inne, że trzeba go prowadzić szerzej, że trzeba kooperować, trzeba być otwartym na Europę, trzeba szukać kontaktów. Czy oni już tacy są? Czy oni to wiedzą? Czy ciągle potrzebują tego samorządu gospodarczego, który za nich wiele spraw musi załatwić?
Myślę, że wiedzą już. My jesteśmy tak naprawdę tylko takim łącznikiem w wielu sprawach, ponieważ wiedzą, że tak naprawdę mają możliwości i powinni z nich korzystać. Ja podam jako przykład ostatnie szkolenie właśnie z funduszy europejskich, które przeprowadził między innymi też dla zagłębiowskich przedsiębiorców, ale wcześniej prowadzone było w innych izbach gospodarczych Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego. To było takie praktyczne szkolenie z pozyskiwania funduszy unijnych. I my mieliśmy rekordową frekwencję.
No i co? I oni a to ja rozumiem, tylko oni traktują te spotkania jako rodzaj integracji środowiska, czy rzeczywiście mogą tam się czegoś nauczyć i łakną takiej wiedzy praktycznej, merytorycznej, która przyda się im w biznesie?
Łakną też wiedzy praktycznej i merytorycznej, czyli pani ekspert, która bezpośrednio zajmuje się doradztwem w kwestii funduszy europejskich, na co dzień przy tym pracuje, była oblegana i później po szkoleniu i w trakcie było mnóstwo pytań. Oczywiście to, o czym pan redaktor mówi, czyli ta integracja też jest potrzebna w biznesie, bo po to też działają, to jest jeden z celów tak naprawdę działalności Zagłębiowskiej Izby Gospodarczej, jak i wszystkich samorządów gospodarczych, bo trzeba się dobrze znać, bo ten biznes się znacznie łatwiej prowadzi, jeśli się kooperuje.
Trzeba się dobrze znać.
I my jako izby też kooperujemy pomiędzy sobą, po to, żeby wymieniać się kontaktami, żeby nasi przedsiębiorcy mogli się wymieniać choćby kontaktami, czy też swoimi doświadczeniami. Nawet teraz taki projekt realizujemy, który jest tak naprawdę pomysłem Jaworznickiej Izby Gospodarczej. I to jest taki projekt wspólnych spotkań branżowych. Wczoraj odbyło się pierwsze takie spotkanie branżowe akurat tutaj z branży budowlanej, kiedy to łączymy różnych przedsiębiorców zrzeszonych w poszczególnych izbach, w tym przypadku Chrzanowskiej, Jaworznickiej i Zagłębiowskiej, po to, żeby powymieniali się swoimi doświadczeniami, bo wiadomo, że jak to są doświadczenia z branży, no to są one im przydatne w codziennym funkcjonowaniu.
No właśnie, ale też wy izby, też nie możecie kawusi popijać, no bo przedsiębiorcy zrzeszeni w izbach do was przyjdą i będą pytali, no pomóżcie nam, wy wiecie więcej, wy macie znać o te przepisy, ogarniać je, to wy macie nam nieść pomoc.
Dokładnie tak jest. My jesteśmy taką izbą komercyjną, działamy, utrzymujemy się z funduszy naszych przedsiębiorców, naszych członków, w związku z tym no nie możemy tak naprawdę ich pozostawić samych sobie.
Płacę, wymagam.
Dokładnie tak to wygląda. To są pieniądze na funkcjonowanie, ale skoro się zajmujemy, ja zajmuję się tym stuprocentowo społecznie, skoro się tym zajmujemy, skoro zostaliśmy tu obdarzeni tym zaufaniem, żeby zasiadać choćby w Radzie takiego samorządu, no to uznaję, że mamy dać z siebie wszystko, żeby stworzyć jakieś konkretne perspektywy i konkretną płaszczyznę do rozwoju tych przedsiębiorców, żeby nam nie mogli niczego zarzucić.
Że jak przyjdą przepisy, to by to trzeba chociaż przekartkować.
Dokładnie tak, a jak już przede wszystkim przekartkować, ale też na przykład zorganizować spotkanie, jakieś takie praktyczne spotkanie z ekspertem, który na bieżąco w danej dziedzinie no, ogarnia tą sprawę, bo wiemy, jak to jest z tymi przepisami.
Ogarnia. Właśnie nie wiemy. Wy macie wiedzieć na całe szczęście.
<laughs> W ogóle generalnie jak jest z przepisami w Polsce. Trzeba je ogarniać, bo nieznajomość prawa szkodzi, no i sami ponosimy konsekwencje tej nieznajomości przepisów.
Jak to jest w tych wyborach, pani kandydat? Kobiety zmienią Śląskie?
Ja myślę, że zmienią Śląskie. No, ze swoją energią, z pomysłowością liczę na to, że zmienią Śląskie. Ja też jestem takim koordynatorem inicjatywy Śląskie dla Kobiety, która została reaktywowana we wrześniu 2023 roku. Wcześniej została tak naprawdę zainicjowana przez marszałka, ówczesnego marszałka województwa śląskiego Wojciecha Saługę w 2018 roku. I w 2023 ją tak mocno reaktywowaliśmy i widzimy po tym, ponieważ organizujemy mnóstwo różnego rodzaju wydarzeń i takich stricte rozrywkowych, ale i też profilaktycznych w szerokim zakresie, bo zajmujemy się i profilaktyką nowotworów, nie tylko nowotworów piersi, wszelkich nowotworów, ale i też trochę Psychiką kobiet. No staramy się tak pomagać kobietom na wszystkich płaszczyznach.
Bo jak ma Śląskie zmieniać kobieta, to musi być zdrowa najpierw.
No, to jest też, prawda jest też taka, że w tym schemacie kobiet, te kobiety w województwie śląskim, bo nie powiem tutaj, że na Śląsku, bo to nie byłoby aktualne i prawdziwe, to są takie silne kobiety, to są takie śląskie silne baby.
Ja wiem. Proszę wybaczyć, bo to nie jest tak, że mizogin się odzywa i jakiś taki zapieczony chłop, ale kobiet w populacji jest więcej.
Tak.
Więc nie wiem, dlaczego potrzebujecie rzecznika.
<laughs> Czy my potrzebujemy rzecznika? Powiem
No nie potrzebujecie? Jest taki pomysł, żeby się pojawił rzecznik spraw kobiet.
tak, jest rzecznik spraw kobiet. Ja uważam, że tak na dobrą sprawę. Oczywiście musimy się zrzeszać. Siła jest w kobiecie, bo jeszcze jest dużo obszarów, w których nie nadrobiliśmy odpowiedniej, w których nie odrobiliśmy tej naszej lekcji. Bo na przykład w Polsce statystyki jasno mówią, że jeśli chodzi o wyższe wykształcenie, no to zdecydowanie więcej kobiet ma to wyższe wykształcenie, jest bardziej konsekwentnym w ogóle w zdobywaniu tego wykształcenia, w uczeniu się przez całe życie. Jestem też członkiem takiego zespołu wojewódzkiego, kolokwialnie mówiąc, w skrócie mówiąc, uczenia się przez całe życie, więc kobiety są bardziej konsekwentne.
To takie prezydenckie wykształcenie.
Tak, <laughs> w uczeniu się przez całe życie, ale już w zarządach zasiadają głównie panowie.
No i czemu tak jest?
Więc coś tu nie gra. No gdzieś popełniamy błąd. Pewnie my jako kobiety, my jako społeczeństwo. Ja nie, powiem tak, ja myślę, że ja nie jestem do końca taką typową emancypantką. Nie obrażam się, jak ktoś do mnie mówi pani członek, a nie pani członkini. <laughs>
Czyli feminatywy niekoniecznie.
Niekoniecznie, bo myślę, że to nie to nazewnictwo robi z nas niezależne kobiety.
Na pewno.
I wcale nam nie uwłaszcza, przynajmniej mnie osobiście. No powiem tak, nie czuję się gorszą tylko dlatego, że gotuję, jestem oddana w swoim domu, sprzątam i no i potrafię łączyć niektóre role i wcale tego nawet nie mam zamiaru sprawiedliwie dzielić w domu. <laughs>
Kobiecy multitasking, no to się przydaje.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Ale w jaki sposób rola kobiet ma być w tych wyborach jakoś szczególnie mocno wyeksponowana, tak żeby to przyniosło, no umówmy się, polityczny zysk?
Znaczy powiem tak, kobiety są łagodniejsze i wrażliwsze. I widzimy to, że tam, gdzie rzeczywiście władzę sprawują kobiety, a zwłaszcza jeśli mówimy właśnie o samorządzie, czy jeśli mówimy nawet o kwestiach rządowych, to to spojrzenie na świat i ta polityka jest łagodniejsza, jest bardziej wrażliwa. Myślę, że my teraz żyjemy w na tyle trudnych i niebezpiecznych czasach, no bo wszyscy czujemy to zagrożenie i ten oddech naszego sąsiada ze wschodu.
No i co, i tu potrzebujemy delikatnych, łagodnych polityków?
Nie, nie, nie. Natomiast potrzebujemy polityków, którzy są stanowczy, ale którzy też potrafią to wszystko wyważyć, no choćby w tym takim rządzeniu naszym krajowym. Myślę, że już mamy dosyć tych waśni, kłótni i wszelkiego rodzaju takiego panoszącego się zła, więc myślę, że trzeba trochę stonować tą naszą politykę.
I to kobiety zrobią.
I to zrobią kobiety.
No ale mówimy o lokalnej polityce, tu naszej, przecież takie wybory przed nami. Pytanie, jak chcecie to przełożyć na ten zysk polityczny?
Tak.
Czy samorządowy, no już tam nie spróbujmy to jakoś oddzielić jedno od drugiego. Jak da się wygrać wybory, czy zaistnieć w nich mocniej, akcentując sprawy kobiet?
Znaczy powiem tak, przede wszystkim no musimy, ciężko jest, jeśli tak naprawdę o sprawach, które dotyczą bezpośrednio kobiet, no choćby, nie wiem, kwestia aborcji, czy też in vitro, wypowiadają się panowie, bo tak na dobrą sprawę, no niestety statystyki też mówią o tym, że no bardzo często zdarza się, że jeżeli kobieta rodzi dziecko, które jest niepełnosprawne, to bardzo często zdarza się, że mężczyzna, i tu nie chciałabym generalizować, ale zostawia tą kobietę samą z tym problemem.
No bywa.
No, mimo wszystko jesteśmy tutaj chyba silniejsze psychicznie i poza tym no, jeszcze instynkt działa.
No to wy je rodzicie.
Instynkt działa.
O tym mówię.
To jest tak jak w tych niektórych kwestiach łagodzenia sytuacji. Ja mam 19-letniego syna, więc nie wyobrażam sobie, jak słyszę słowo wojna, słyszę wszelkiego rodzaju prognozy o tym, że do 5 lat grozi nam konflikt na wschodzie, no to powiem tak, jestem przerażona tym faktem, to widzę moje dziecko w mundurze walczące na froncie.
Widzę swoje dziecko w mundurze.
W związku z tym na pewno robię wszystko, nie tylko żeby uchronić moje dziecko, ale wszystkie pozostałe dzieci i matki przed tym.
Matki. No dobrze, ale w tym kobiecym spojrzeniu pani bliższe są kwestie związane z waszymi prawami prokreacyjnymi, czy na przykład to, abyście były równie traktowane w pracy, przy kasie, w zakładzie pracy, równo traktowane, jeżeli chodzi o dobór stanowisk.
Takie jest kobiece spojrzenie.
No takie społeczne równouprawnienie.
Zdecydowanie to, co pan redaktor powiedział jako drugie, ja uważam, że takie społeczne równouprawnienie. Żeby rzeczywiście o tym, ile zarabiam jako prezes kobieta, czy jako dyrektor kobieta, nie decydowała.
A pani mniej zarabia jako prezeska?
Nie, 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 nie zarabiam nic jako prezeska, to jest funkcja społeczna, żeby nie decydowały względy, a myślę, że jeszcze są.
No okej, ale nie, nie, to poważnie. Ale to poważnie, pani dyrektor, pani prezes, Pełni pani kilka funkcji.
Tak.
Jedne społecznie, inne zawodowo, czy odpłatnie. Pobiera pani mniejsze pieniądze niż pani równoleżniki chodzące w garniturach?
Ja absolutnie nie, ale wiem, że już przy obsadzaniu tych stanowisk niestety płeć ma znaczenie. Spojrzałam, uczestniczyłam w uroczystości 25-lecia samorządu w województwie śląskim i tak jak mówię, ja nie jestem feministką chyba, mimo tego jestem silną kobietą, ale nie jestem.
Chyba nie wiem.
<laughs> Zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie. Natomiast jak spojrzałam na scenę, kiedy na scenie znajdowali się wszyscy marszałkowie z tej 25-letniej kadencji samorządu, to zrobiło mi się najzwyklej w świecie przykro,
To byli to marszałkowie. Że żadne marszałkini tam nie było?
że nie było tam marszałkini, to jest po pierwsze. Po drugie, zaraz po tym wystąpiły kobiety, silne kobiety samorządu, włodarze miast i gmin, wystąpili włodarze miast i gmin i tam też w tym gronie bodajże była jedna czy dwie kobiety. W związku z tym no to pokazuje, że jednak gdzieś jest jeszcze tutaj dysproporcja.
Ja wiem, tylko to są efekty demokratycznych procesów, a nie męskiej uzurpacji.
Myślę, że tak. Pewnie w jakimś stopniu tak. Natomiast jak będziemy bardzo mocno podkreślać, że mamy takie same prawa na rynku pracy, mamy takie same też obowiązki zwykle wykonujemy, bo to nie jest tak, że panie wykonują gorzej swoje obowiązki. Może nawet są bardziej zaangażowane w niektórych kwestiach, takie są moje obserwacje, bardziej dokładne. To myślę, że możemy oczekiwać tego, żebyśmy były tak samo traktowane.
No właśnie, jest was więcej, macie w sobie świadomość, siłę i moc, ale efekt tego wszystkiego jest w was po prostu, w nikim więcej. Mężczyźni wam nie zabiorą tych stanowisk, które możecie piastować dzięki wyborowi.
Tak, ale musimy też zmienić mentalność ludzi, nas wszystkich. To nie, że oczywiście będziemy zmieniać nasze otoczenie, a my nie będziemy się zmieniać. Musimy też tego wymagać od siebie, żebyśmy zmienili tą społeczną mentalność, że kobiety są tak samo dobre i tak samo mogą sprawować wszelkie funkcje publiczne, mogą sprawować funkcje w samorządzie i naprawdę świetnie to wykonują. Trzeba zmienić chyba trochę mentalność naszą, a to z tym jest najtrudniej.
Ale no to o tym porozmawiamy przez chwilę. Pojawia się pani na tych spotkaniach przedwyborczych. Wiem na pewno, że trwają godzinami.
Tak, to prawda.
Spotyka tam pani kobiety i co one pani mówią?
I co one mówią? Mimo wszystko jeszcze są moje takie spostrzeżenia, że tak, jeśli chodzi o aktywność, na przykład organizujemy spotkanie z mieszkańcami, to mimo wszystko bardziej aktywne są kobiety. One chcą przekazywać informacje na temat swojego codziennego życia, dzielić się swoimi spostrzeżeniami, choćby w zakresie tego, co powinniśmy poprawić. Natomiast jak przychodzi później do wyborów, to jako swoich reprezentantów mimo wszystko i tak wybieramy panów.
Pytała pani kobiety dlaczego?
Tak. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tak się dzieje. No staramy się choćby właśnie w takich dyskusjach, ale i w też takich rozmowach jak z panem redaktorem, zmieniać tą świadomość w ten sposób, żeby prowokować myślenie.
A nie jest tak trochę, proszę wybaczyć, bo to jest może prostackie rozumowanie, ale przychodzi mi do głowy w sposób naturalny.
Oczywiście.
Czy to nie jest taki mechanizm, o nie kochana, ty tam nie pójdziesz. Skoro ja tam nie idę, to ty na pewno nie.
Znaczy, jest jeszcze jedna kwestia, którą niestety bardzo mocno dostrzegam. My kobiety, może tu się część kobiet na mnie obrazi, ale my jesteśmy chyba trochę zazdrosne o siebie wzajemnie płciowo.
O tym właśnie mówię.
W związku z tym panowie nie podcinają sobie wzajemnie skrzydeł, a my kobiety podcinamy te skrzydła. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, bo przecież tak naprawdę no, naszą siłą powinno być to, że jest nas dużo, że się wspieramy, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie coś osiągnąć, a my mamy takie tendencje, żeby sobie się wzajemnie podcinać. Gdzieś tu u nas chyba ten gen zazdrości jest bardziej rozwinięty w tych kwestiach. Także niestety z przykrością stwierdzam, że to też zauważam.
Ale to jest lekcja do odrobienia.
To jest lekcja absolutnie do odrobienia. No i im więcej i głośniej będziemy o tym mówić i choćby przyznawać się, że tak jest, że takie coś dostrzegamy, no to może sprowokuje nas to do jakiegoś myślenia i do tego, żeby coś zmienić w tym zakresie. No, pewnie będzie to trwało latami, no ale starajmy się to zrobić.
Na drodze do takiego samouświadomienia.
<laughs> Tak.
Aldona Węgrzynowicz, bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Ja również dziękuję, panie redaktorze.